Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego maj dwa tysiące dwudziesty drugi rok, niedziela. Teraz odczytam ważną dodatkową informację numer trzydzieści pięć do wszystkich oraz do wszystkich organów konstytucyjnych trzeciej R P, a także do Kościoła Rzymskokatolickiego, Episkopatu Stolicy Apostolskiej. Jeśli władze korporacji trzeciej R P wypowiadają się publicznie, że w cudzysłowie chcą odbudować Ukrainę, to proszę bardzo, no problem. Niech ci wszyscy, którzy tak mówią, niech z własnej kieszeni, przecinek własnymi pieniędzmi, przecinek własnymi oszczędnościami, przecinek własnym nakładem pracy to robili. Jest to wolna ich wola i odpowiedzialność. Ale niniejszym, tu i teraz, jako suweren, zabraniam korporacji pod nazwą Trzecia R P, aby angażowała w to Polaków, przecinek ich majątki, przecinek ich energię, przecinek budżet trzeciej R P. Ponieważ jest to hipokryzja i nieetyczne działanie, aby wysyłać duże ilości uzbrojenia przez już całe trzy miesiące, czyli pomagać niszczyć ten obszar, aby po jakimś czasie, gdy wszystko będzie tam zniszczone, sponsorować odbudowę tego zagranicznego terytorium. Ale ponieważ Polska jest bankrutem, mam nadzieję, że nikt w to nie wątpi, to skąd brać na to pieniądze? Znak zapytania. Dlatego też zupełnie się z tym nie zgadzam i zabraniam całej trzeciej R P, aby okradała mnie i moją rodzinę na ten cel z naszych pieniędzy, z naszego życia, z naszej energii życiowej. Dziękuję bardzo za uwagę.